Nowe miejsce. No chodź. No chodź. No, no wychodzimy. Dobra, muszę otworzyć, kurwa. Z góry. Bo inaczej nie wyjdzie. O Jezus Maria. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Witamy na pokładzie. Nóżka pięknie zagojona. Już tylko taka delikatna raneczka została, ale jest super. I co? I co? No i mamy jaja, nie? Mamy jaja dosłownie. Znaczy nie mamy jaj, bo mamy kolejnego kota, który się okazał jakąś hermafrodytą. Eee, okazało się, że nie ma macicy w ogóle. I po głębszej penetracji się okazało, że jajuszków nie ma, bo nie wyszły nigdy, ale jest dzyndzelek gdzieś tam bardzo głęboko schowany. I okazało się, że Miśka to jest tak naprawdę misiek dwa. No. No. Takie jajca.
Teraz jest modna zmiana płci.
No właśnie. Także, no takie jaja, no. No zdarzają się. Zdarzają się nawet w przyrodzie takie rzeczy. Także cudowna Miśka okazała się cudownym miśkiem dwa. Niestety, no, że chłopak, no. Taki nie do końca chłopak, bo e, jajec nie ma, śladu po jajcach nie ma. E, na pierwszy rzut oka wygląda, jakby to była dziewczyna, a okazało się, że to jednak taki niedorozwinięty trochę chłopak. No, nie ma po prostu układu rozrodczego całego.